Jako artysta wrażliwy jest pan człowiekiem cierpiącym?
No wie pani co, nie, no staram się tak nie myśleć.
Panie profesorze, jest pan pokoleniem lat osiemdziesiątych, tak się o panu mówi, pokolenie lat osiemdziesiątych, czyli osoby, które weszły w takie artystyczne, twórcze życie z przytupem.
Tak.
Dlaczego z przytupem? Bo jest pan też współtwórcą ważnego artystycznego ruchu o nazwie Nowa Ekspresja. Byliście młodzi, zbuntowani.
Polska transawangarda, czyli Nowa Ekspresja, no, była najważniejszym ruchem i bardzo mocno zaznaczyła się w latach osiemdziesiątych. I tak się złożyło, że znalazłem się w gronie twórców, którzy, młodych twórców, którzy wtedy e, mówili to, o czym myślą i pokazywali swoje emocje, wyrażali e, protest. Ten protest był oczywiście skierowany i w, w władze polityczne, czyli w system komunistyczny, ale też i protest był skierowany też przeciwko sztuce.
Mieszaliście gatunki, dawaliście upust emocjom, byliście bardzo ekspresyjni.
Oczywiście, że tak. Zgadza się.
Dzisiaj właściwie wszystko wolno.
No, absolutnie sztuka nie ma granic, tak?
Mhm.
To znaczy, jeżeli chodzi o stosowanie środków wyrazu, wypowiedzi, środków stylistycznych, nie, sztuka nie ma granic. Dzisiejsza sztuka coraz bardziej wchłania i adoptuje najnowsze osiągnięcia naukowe. Przenosi się w światy takiego mariażu, albo dokonuje mariażu właśnie technologii, biotechnologii, zasysa niejako to te naj, najistotniejsze osiągnięcia po to, żeby podtrzymywać tą temperaturę dialogu z tym, co się dzieje i w świecie nauki, i w świecie relacji społecznych.
Zewsząd otacza nas kolor i ekspresja.
Tak.
Jest z pozoru pan profesor <laughs> spokojny człowiek, a jednak widać, że to w środku jest jakiś wulkan.
<laughs> A, no właśnie, no właśnie, właśnie. Oczywiście najprostszym, najprostszą odpowiedzią jest to, że dzięki temu, że robię tak, to nie wylądowałem w więzieniu, a nie jestem mordercą ani przestępcą. Jestem tylko malarzem, grafikiem, który w sposób powiedziałbym, ekspresyjny, <laughs> pokazuje to, co może trochę w nim siedzi, ale też i trochę przyjmuje pewne narzędzia specjalnie, świadomie, które są takie, a nie inne, a więc ta barwa, ta ekspresja, deformacja, to żartobliwie albo nie żartobliwie, to uderzenie między oczy widza. Moja sztuka nie jest przyjemna. Mówię i to powtarzam, że ja maluję brzydkie obrazy. Brzydkie, bo tych obrazów ludzie nie chcą wieszać w mieszkaniach, bo one są, one nie sprawiają przyjemności, jak się na nie patrzy. One raczej mm, dyskomfort.
Powodują pewien dyskomfort poznawczo-emocjonalny, tak?
I, i, dokładnie tak, tak.
Ale tak chyba ma być, tak?
O, to, to bardzo miło to słyszeć.
Mhm.
Ja tak uważam, że tak powinno być.
Mhm.
Nie o to chodzi, żebyśmy się uspokajali i robili sobie zawsze dobrze w głowie, tylko właśnie wręcz odwrotnie.
Mhm.
Na początku studiów cały czas byłem jeszcze zanurzony w tej aurze poetyckiej, takiej literackiej, takiego pisania swoich grafik, tak bym powiedział, opowiadania historii, które...
Mhm.
I dopiero później jakby atmosfera i polityczna oczywiście, i temperatura, która zaczęła się pojawiać na uczelniach artystycznych polskich, wpłynęła bardzo na moje, moje decyzje i wybory. Wtedy zrezygnowałem z tej takiej benedyktyńskiej pracy wielogodzinnej przy jednym, przy jednej pracy, a zacząłem na gest, tak, na gest, na emocje.
Nastąpił wy- wybuch.
Okazało się, że jestem po prostu bardzo niecierpliwy. Ja chcę mieć natychmiast efekt, albo chcę to jak najszybciej z siebie wykrzyczeć.
Ale to jest taki przywilej młodości chyba, prawda?
No właśnie, w tym czasie właśnie powstawały te prace, które są takie, takie tak, tak, to są z tamtych, dokładnie, to jest osiemdziesiąty szósty rok, to są moje takie słynne e, trojka, trzy wilki, taki mój podpis, można powiedzieć, e, wrzeszczące trzy wilki, e, napierające, pędzące przez świat, grożące, e, no trochę mm, mm, e, grożące temu światu, <laughs> że jak się je spuści ze smyczy, to narobią dużego zamieszania.
To są, to są właśnie z tych lat osiemdziesiątych. Mhm. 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 No tak, są te...
Są też oczywiście takie doświadczenia moje osobiste, to jest praca pod tytułem Przesłuchanie. No, zostałem zatrzymany na cztery osiem ze względu na moje Jakieś tam powiązania z, z, z grupami młodzieży ukrywającej się, walczącej. I to były takie komentarze bieżące na to, co się dzieje. Ta praca nosi tytuł Zadyma, czyli jak żeśmy chodzili na Stare Miasto walczyć z, z ZOMO, czy też po prostu uciekać <laughs> po demonstracjach.
Mhm. Bo to są zomowcy.
To są hełmy oczywiście ZOMO i te błyskawice, które są takim symbolem tej brutalności emocji, które się wtedy pojawiały.
Aha. Mhm.
No, w związku z tym część moich prac była bardzo taka zaangażowana w to, co, co się wtedy działo. Próbowałem reagować, odreagowywać.
Ale to się chyba u pana nie zmieniło, bo jednak pan reaguje i, i przetwarza i są cały czas.
Cały czas, tak.
I, i został z panem kolor, został z panem razem ten rodzaj ekspresji buntu.
Cały czas. Tak. Tak.
Czyli co, będzie pan całe życie się buntował?
To jest chyba stan umysłu i tego się, to, tego się, z tego się nie można wyleczyć chyba.
Mhm.
To, to, to jest tak, że albo się ma, no właśnie, no właśnie, tylko ja wcale nie jestem przekonany, że ja jestem szczególnie wrażliwy.
Pewien typ wrażliwości, tak? Mhm.
Ja jestem po prostu przekonany, że u mnie jakiś rodzaj odbicia to jest trochę tak, jak promień pada na lustro i się odbija, tro, troszkę roz, zamienia się w pryzmat, rozszczepia, czyli białe światło nagle pokazuje się kolorowe, pokazuje to swoje bogactwo. To u mnie być może to tak trochę jest właśnie, że coś we mnie uderza, się roz, rozbija na, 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 na barwę, na kolor.
Mhm. Jak patrzę na te obrazy, to tak, jest w nich, oczywiście są bardzo dynamiczne, jest ruch, ale jest też jakiś rodzaj złości, jest cierpienie.
Mhm. A właśnie, to ciekawy wątek. Ha, o, otóż miałem pewien epizod na początku dwutysięcznych lat, który nazwałem e, realizmem metaforycznym. To znaczy zacząłem korzystać z fotografii, e, odwzorowywać fotografie, fragmenty fotografii. Te, te prace były e, właśnie no, bardzo figuratywne, bardzo realistyczne, ale się zmęczyłem tym, no, bo po prostu to nie jest na mój temperament.
Mhm.
Tu może ja pokażę.
Ale co myśli pan, że jak pan przestanie jakby tworzyć, szukać, jednak no, w taki, taki ekspresyjny sposób działać kolorem, to, to, to będzie znaczyło, że, że to jest jakaś nowa faza, czy to znaczy, że, że, że jest, nie wiem, doszedł pan do ściany, czego panu nie życzę?
Nie, nie sądzę. Jest tak dużo różnych.
Nie?
Tu ja chcę pokazać właśnie, to jest tej fazy, to jest, malowałem ten obraz chyba trzy miesiące, krok po kroku realistyczny.
Mhm.
To jest z katalogu scen z życia codziennego z kościotrupem w tle. To jest taka metafora, że nawet ci Wspaniali, hmm, niestety hmm, mają też swój koniec i nawet ta historia piękna, salonowa również kończy się tak jak wszystko, czyli, a to dokładnie była inspiracja tragedią rodziny carskiej Romanowów, których po prostu wyrżnęli rewolucjoniści w pień.
Czyli mhm.
Właściwie każda praca jest jakoś tam związana z, z, z czymś, co do mnie dociera. To są nocni tancerze. Dzieci ze środkowej Afryki straszyło się, żeby nie wchodziły do dżungli w nocy, po, po zmroku.
Bo tam się pewnie czai zło.
Dokładnie tak.
Mhm.
Ponieważ w dżungli, w lasach są nocni tancerze, którzy zjadają niegrzeczne dzieci.
A ten obraz, panie profesorze? Ta postać?
To, to jest y, y, tytuł tej pracy brzmi Espy la Copa. Espy la Copa. Czyli, czyli brzmi troszeczkę egzotycznie, jak jakaś dziwna wyspa, prawda?
Czyli? No.
Ale jak przeczytamy to od tyłu, to się okaże, że to jest apokalipsa.
O, to nie, niezłe.
I to jest takie przedstawienie no, no, apokalipsy, na, na, nas, tego, co, co, co nas czeka niebawem, jeżeli się nie opamiętamy, no bo to są moje reakcje związane z tym, co się dzieje w wyniku kryzysu klimatycznego.
Globalnego ocieplenia, tak?
Do, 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 dokładnie tak.
Czyli zmian na słońcu, tak? Bo to jest przecież wszystko jakby w ogniu.
Tak, oczywiście, że tak. I się pali, i się zalewa, czyli generalnie, a wszystko, cała ta ziemia jest w kształcie człowieka, który jest tak naprawdę no, z tą ręką wzniesioną do góry raczej prosi o pomoc i jest raczej bezradny niż, powiedziałbym, pewny siebie.
Mhm. Mhm.
No i tak, kilka wątków generalnie jest stałych, można powiedzieć, tak jak ten dotyczy lęków ogólnie, tak? Tak trochę jak krzyk Muncha. To, to jest w ogóle ciekawa seria, którą ja nazywam, e, którą powstało już trochę prac.
Mhm. Ten obraz tu, tak? Oj. Mhm.
E, Seria We Watch You, czyli obserwujemy Cię. To dotyczy współczesnych technologii i tego, jak jesteśmy inwigilowani, sprawdzani, nawet w najbardziej intymnych, prywatnych sytuacjach jesteśmy podglądani i sami sobie to zawinszowaliśmy.
Permanentnie, no, no właśnie. Mhm.
Nie ma prywatności, nie ma osobności. Jesteśmy w jakimś sensie bezbronni wobec wszechobecnego oka właśnie systemów, które, no, korporacyjnych, powiedzmy sobie, bo przecież za tym stoją konkretne siły, albo komercyjne, albo polityczne.
Pan malując w sposób ekspresyjny, bo to już uzgodniliśmy i to widać przecież. I kiedy to jest też zakorzenione w tym, w takim bólu, yy, który niesie rzeczywistość i to, co się w niej dzieje, co się w niej wydarza.
Tak.
Pan jako artysta jest wrażliwy i jakby szczególnie yy, jakby to czyta nawet yy, głębiej i silniej niż, niż, niż przeciętni ludzie. Jak już pan namaluje taki obraz, w którym jest, jest jakiś rodzaj wybuchu, bo pan też w jakimś, w takiej silnej emocji to wyrzuca z siebie.
Tak.
Jak to jest, jak pan go już namaluje? Czy spływa na pana jakiś choćby chwilowy spokój?
Spokój? Z pewnością jest to chwila ulgi. Na pewno.
Czyli musi pan malować.
No muszę. Zanim zacznę malować, to dzień albo dwa chodzę przed, przed płótnem albo płytą. Ostatnio maluję przede wszystkim na płytach. Jak kurde obok wściekłego psa przechodzę. No bo, bo i cała też ta, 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 ta biała przestrzeń, która jest, ta pustka, która się gdzieś się za chwilę wypełni e, śladami mo, mo, mojej ręki, e, ona to właśnie mnie przeraża. No, ja się bo, boję za każdym razem, jak podchodzę.
Mhm.
No, ale na szczęście dla mnie samego to, to mija i zaczyna się akcja.
Czyli najważniejsze zacząć, tak?
<laughs> Tak, absolutnie tak.
Mhm, bo ten pierwszy...
Absolutnie tak. Tak, tak, no to wiadomo, że generalnie to, to ja nie robię jakichś szczególnie rozwiniętych szkiców, które są taką uwerturą, czy, czy, czy czymś takim, co przygotowuję. Generalnie często to są po prostu kilka kresek, które ja sobie notuję. Na przykład tu to jest taki mój w miarę nowy, nowy notes, gdzie to są taki szkicownik, które są, o, o proszę bardzo, to jest na przykład szkic do obrazu, zaraz go pokażę, jeżeli Państwo chcecie.
Mhm. Taki szkicownik, tak? Mhm.
To jest katastrofa mostu w Genui.
To są takie notatki, które ja wykonuję sobie dosłownie na zasadzie kilku kresek i one, jak je narysuję, namaluję, to mogę, albo zaznaczę, to mogę w ogóle przejść do następnego tematu, bo u mnie jest, jest taka blokada, to znaczy jeżeli ja ręką nie, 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 nie przełożę tego na kartkę, to nie mogę dalej pójść.
Mhm. Mhm. Tak?
Tak.
Jeśli pan, panie profesorze, zacznie malować kwiaty, to trzeba będzie się, że to już, <laughs> że pan wewnętrznie totalnie wyemigrował, tak?
To znaczy, że już nie żyję. <laughs> To się nie zdarzy.
A mógłby pan dokończyć takie zdanie, które zaczyna się od słowa sztuka?
<laughs> Sztuka. To, to wyzwanie i misja, a przy okazji moje życie.